Zadania na spokojnie. Rok 2024, matura podstawowa, termin dodatkowy. Zadanie numer 4. Klient płacił, no nie, nie, żaden klient, żadne lokaty, żaden bank, przecież tego się nie da, jakieś jeszcze K0, nie, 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 odsetki, procent, bieżący, kapitał, ratunku. Damy sobie radę, damy sobie radę. Popatrzmy, tak naprawdę, jeśli chodzi o lokaty, to trzeba by umieć wyłowić z każdego zadania dwie informacje. Informacja numer 1, no spróbujemy razem to zrobić. Ile procent bank dolicza przy każdym dodaniu odsetek? I pytanie numer 2. Ile razy te odsetki są dodawane podczas całego czasu trwania lokaty? No to na pierwsze pytanie odpowiedź jest dość prosta. Po każdym rocznym okresie oszczędzania bank dolicza odsetki w wysokości 6%. Nie no, to potrafimy zapisać. No dobrze. I ile razy odsetki są dodawane? To na trzyletnią lokatę. A, trzyletnią. No tak, no trzyletnią, no to 3. To jak popatrzymy sobie teraz na wszystkie te odpowiedzi, to ja twierdzę, i postaram się, żebyśmy wspólnie się o tym przekonali, że odpowiedź prawidłowa to będzie odpowiedź A. Dlaczego? Bo tu mamy 6%. Skąd to się bierze? To 1,06, to bo jak do 100% dodamy 6%, to będzie 106%, czyli właśnie 1,06. Tak, czyli każde dodanie odsetek powoduje, że poprzednia kwota, która była 100%, nagle staje się 106%. I w zasadzie nie ma co już patrzeć na pozostałe odpowiedzi, no ale skoro do trzeciej, to do trzeciej tutaj, żeby to tak ładnie, elegancko nam zagrało. I już. Koniec zadania. W zasadzie, no chyba nie było aż tak strasznie trudne. Trzeba podejść do tego <laughs> po naszemu, czyli na spokojnie. Wszystko. Dziękuję za uwagę.